Ridiculously for 10 years now.
Ty! Ty!
Huh? The Cluckin' Bell factory in Paleto Bay.
Ej, jadą następni. Cholera jasna.
No to...
Orion, szybciej! Gdzie do nas strzelasz?
A to ty! Dobra, już jestem. O kurde, opony nie mamy!
Trzeba będzie auto znowu wymienić.
I'll get there as soon as I can.
No. Biegnę do was, biegnę do was. Ole fura!
A potem pyk, GPS ukradziony.
I have a checklist for today's operation. Number one, a laptop from a Cluckin' Bell employee on the cartel's payroll.
O kurwa, sorry.
That's him. Can you locate the laptop?
Tu jest laptop.
Ale ja chciałem go uderzyć, a nie go jebnąć.
O, jest. Dobra, bierz ten pociąg. Ja wchodzę na tyły.
No zjadę tym kurwa.
Dawaj go!
Ja pierdolę.
<laughs> Teraz przyjechał.
Weź mnie zatrzymaj.
Może to Elon Musk prowadzi.
O kurwa!
Advice is to investigate your
Co jest?
Nowa
options.
O, pojawił się!
Tesla.
Determine problem.
O, dzięki Igor za ułatwienie.
Which to use on the big day. As I was saying earlier, we need weapons and we need equipment.
A ten typ robi!
That's armor and masks. We don't want anyone at the Cluckin' Bell factory catching a glimpse of you.
Weź, bo on jakiś zgliczowany, zaraz podlecisz, kurna, w kosmos.
Zajebał!
O, ale to wyszło.
O,
Korea, nagrałeś to? Lecimy!
ale jebnie, pa, ale jebnie.
Adam Małysz! O nie!
O, ale urwał, ale urwał, ale to było dobre.
No, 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 teraz na koła. Tak jest.
Ale to było dobre.
Bo to mamy zabrać, nie, zostaw!
Ciu! Ciu! Uuu! O kurwa, co?
No nie. A to wiesz co, pojadę swoim.
Gdzie wbił spódnicę kręgosłupem. U mnie to już puścił cię.
Ta, u mnie też już go nie ma.
Masz go dalej, Igor?
<laughs>
Okej. To jest koniec?
Mhm. To chyba to auto.
Eyes up. That chopper flies same source
Ej, co jest, co jest? Panowie, nie tak prędko.
total commitment to
Zestrzeliłem Bobcata, zestrzeliłem Bobcata. Uwaga, leci Bobcat w dół. Auto leci w dół. O! Za mało.
Że Hummer we mnie wiedzie wojskowy?
Nie! Nie! No to, że się odjebał choroby.
Allow us access to the factory's restricted areas.
Razem, co nic nie mówisz?
A, byłem wyciszony. Dobra.
No, tak myślałem, że to wali ten. Tak.
It all culminates here. Targets.
No dobrze, tak miało być?
Some of you should go after the narcotics, and the rest of you should clear.
A gdzie wy poszliście? Bierzcie tego paleciaka.
Po co mi paleciak?
O!
Tylko nie mam klucza. No tu.
Leave them with nothing. Clear it out. The office alarm's been triggered.
Aha.
Daj się ile za taką jedną, jeżeli to jest faktycznie kokaina, wiesz, ile za taką jedną paczuszkę można dostać?
No Jezu, no.
A łomiki gaszę.
Był tu.
Udaj się do biura.
Okay, that should have done it. Have you received the safe code?
93
5, 4,
5 4.
7, 5.
Czekaj, 5 4 7 co?
7, 5.
5 4 7 5.
Mhm.
Open, okej.
Cartel ready to gun you down on your way out. So be ready.
Puta madre. Abracadabra to czary i magia.
Kartel z pingwinami współpracuje. Co oni tu robią? Co oni tu robią?
O kurwa.
Blade, a less evolved part of me can't help but smile at the thought of them losing their collective shit.
Nie, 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 tylko nie tam.
Look at you cleaning up this town.
To jest!
Co?
Excellent work.
Vincent.
Mission accomplished.
A, jaką brykę przytulił.
Jaki on miał interes w tym? Bo nie zrozumiałem.